Toberek, kochani, przesłanie na tydzień od ósmego do czternastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tarot nam podsyła umiarkowanie, ósemka buław i dwójka pucharów. W tym tygodniu pamiętajcie o tym, że jest ktoś, kto z wami mieszka, kto z, dla was jest ważny. Nie zapomnijcie mu tego powiedzieć, yy, okazać trochę zainteresowania. Będziecie w tym tygodniu dość zajęci. Yy, trzeba będzie dość szybko yy, wykonywać pewne prace. Yy, będziecie mieć sporo na głowie. Yy, I właśnie pomimo wszystko pamiętajcie o tym, że ktoś obok jest. Yy, trzeba, trzeba umieć wyważyć. Yy, jedyneczki lubią skupiać się na sobie, na tym, co ich interesuje. Kochana jedyneczko, yy, to, że ktoś jest obok ciebie, to też jest dla ciebie ważne, bo jeśli tej osoby zabraknie, dotkliwie to odczujesz. Starajcie się pomimo zabiegania, pomimo wielu spraw, które trzeba będzie rozwiązywać, robić to systematycznie, tak krok za krokiem. Nie brać wszystkiego od razu na tapetę. Co nam podpowie wyrocznia drzew celtyckich, Ogamy? Jest to Olcha. Olcha mówi o tym, aby zastanówcie się, co dla Was jest ważne i po kolei róbmy właśnie to, co mamy. Czasami trzeba podjąć kompromis i tu właśnie jest taki, ten tydzień jest, jest czasem, w którym y, zastanówcie się, czy wasze zdanie, chociaż bardzo lubicie mieć rację, drogie jedyneczki, czy to wasze zdanie jest tak istotne, czy może dobrze by było w tym tygodniu y, troszkę przymknąć oko, komuś odpuścić, y, dać możliwość wypowiedzenia się komuś innemu, aby łatwiej nam się współpracowało. A co podpowiedzą runki?
I tu mamy runkę, tu odwrócony Ingwaz. Odwrócony Ingwaz mówi o tym, że nie izolujcie się. Jedynki są samowystarczalne, lubią yy, czasami, czasami za bardzo odchodzicie od y, otoczenia. Nie izolujcie się, nawet jeśli y, uważacie, że, że osoby, które was otaczają, nie są wam potrzebne. Mylicie się. Dajcie, dajcie wsparcie i jeśli trzeba, to nauczcie się prosić o wsparcie. Izolacja będzie tylko pogłębiać jakiekolwiek problemy, z którymi się obecnie borykacie. Pięknego tygodnia i większej otwartości dla jedyneczek. Pozdrawiam.